Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim Państwa gościem w studiu CW24 jest Stanisław Barski. Witam Panie Stanisławie.
Witam Grzegorz, witam Państwa.
Panie Stanisławie, nie uwierzysz, ale tak, na początek, zanim zaczniemy o naszym tradycyjnych tematach, niezwykłych tematach, dodajmy podziękowania dla Państwa za liczny odzew, który wystosowaliśmy w zeszłym tygodniu odnośnie znamienia, znaku, nie wiadomo jak to nazwać, które pojawiło się na Młodej Włocławiance.
Tak, chyba piktogramu. Tak, dziękujemy Państwu i tym, którzy pisali, tym, którzy nawet osobiście się tu do nas pofatygowali, próbując nam pomóc w wyjaśnieniu. Także no, miłe to i analizujemy to, tak, i obserwujemy znak.
Analizujemy cały czas wszystkie Państwa odpowiedzi i obserwujemy dalej, dokładnie.
Tak, znak jest nadal jeszcze na ciele, nie zniknął, zatem będziemy to monitorować.
Panie Stanisławie, dziś zaczniemy od Słońca.
Dziś zaczniemy od słońca. No, wysoko sięgnęliśmy i tam jest gorąco bardzo. Przypominam Państwu, że jest tam kilka milionów stopni, a jednak mimo wszystko pojawiają się tam w pobliżu słońca obiekty i to obiekty dość duże. Jak Państwo zauważycie na filmie, jest to film wykonany przez satelitę. Tak na marginesie przyszło mi do głowy, czy w satelitach są jakieś urządzenia, które za pomocą programów komputerowych niektórych ludzi wprowadzają w błąd.
To znaczy?
To znaczy, no bo jeśli pokazujemy zdjęcia, to sceptycy twierdzą, że zdjęcia lub filmy zostały wygenerowane za pomocą techniki komputerowej, że to jest po prostu niemożliwe. No, jeśli na satelitach naszych są takie programy, może już są takie gotowe, prawda, które generują obiekt, żeby tych poważnych sceptyków wprowadzać w błąd, prawda?
No
Taka troszkę zgryźliwa dygresja.
tutaj na tym filmie, no nie wiem, czy jest to możliwe, bo jak Państwo zauważą, obiekt odbija się od Słońca.
Tak, on jakby cyklicznie pulsował, co widać świetnie, ale proszę zwrócić uwagę, jak to jest wielki obiekt. No tutaj już nie można powiedzieć, że jest to ptak, mucha lub coś innego. No, poza tym jest to no, poza zasięgiem przeciętnego człowieka, żeby coś takiego sfilmować, zatem, tak jak mówiliśmy, Film został nakręcony przez kamery umieszczone na satelicie. Zatem jest ewidentnie obok Słońca potężny obiekt, potężny. Trudno sobie wyobrazić, czy gdyby nadleciał tu w pobliżu Ziemi, abstrahując od tego, co by mógł spowodować, czy widzielibyśmy w ogóle niebo. Więc to już mówimy teraz o statkach rzędu tej wielkości.
Mhm. Panie Stanisławie, skąd taki obiekt i co on zrobił? No bo widzimy dokładnie teraz, on leci i odbija się od, jakby odbijał się od powierzchni Słońca, bo tak naprawdę to my nie wiemy, czy on doleciał do Słońca, czy po prostu podleciał bardzo blisko i bo musimy przyjąć odpowiednią skalę oczywiście.
Tak, oczywiście, naturalnie, ale niezależnie właśnie, czym bardziej będzie dalej od Słońca, ponieważ jest filmowany z tej strony, to będzie coraz większy, prawda?
Jest większy.
No, obiekt jest niesamowity. Czyj jest? Nie wiem. Możemy tylko się domyślać, że no, mówiliśmy o tych wielkich obiektach, z których jeden miał niemal 250 km długości. No to już jest po prostu niewyobrażalne. To jest odległość do Gdańska.
Jak wszystkie polskie autostrady prawie.
Jak wszystkie polskie autostrady, tak. Tak się po nich jedzie fajnie, tak. Czym szybciej, tym większe wibracje się wpada.
Panie Stanisławie, nasi drogowcy tworzą UFO.
Tak, tak, dokładnie. Pięknie go tutaj widać. Jakość filmu jest fantastyczna. Ktoś nas obserwuje. Mówię ciągle tutaj tobie, mówię państwu, że każdego dnia napływają dziesiątki, dziesiątki kolejnych filmów z całego świata, które ludzie wykonują telefonami komórkowymi, kamerami, aparatami.
Kolejne filmy.
No teraz ten sprzęt ma takie możliwości. I codziennie słyszę opinie tych zatwardziałych sceptyków. Nawet to są takie opinie, które już są mi przekazane, zanim jeszcze sceptyk obejrzał film. Oni już teraz po prostu w natłoku tego mówią, a to wszystko jest już, ale zostawmy sceptyków, tak, wracamy do programu.
Panie Stanisławie, jest osobna kategoria ludzi, dyżurni sceptycy.
Rzeczywiście zjawisko UFO w ostatnich miesiącach przypomina kulę śniegu, która się toczy z góry, która przybiera na swojej objętości i toczy się w związku z tym coraz szybciej, bo jest cięższa. Tak mniej więcej można określić zjawiska, które nazywamy zjawiskami UFO, które dzieją się obecnie. Aż boję się powiedzieć,
Co będzie następne?
tak, czym nas jeszcze UFO zaskoczy, ale boję się również powiedzieć, że chyba to nie jest przygotowanie do kontaktu, bo generalnie ludzkość jeszcze do czegoś takiego nie jest przygotowana. Chyba że ten kontakt nastąpi w zupełnie inny sposób, którego ja sobie osobiście nie jestem w stanie wyobrazić.
No właśnie, panie Stanisławie, mówimy o kontakcie. No to w ostatnich dniach pojawił się film oczywiście ze Stanów Zjednoczonych, bo tam jest bardzo aktywne UFO.
I ze stanu Colorado bodajże. I tutaj, no, jak widzą Państwo na zdjęciach, jest niesamowite. Trzy obiekty pojawiają się i wykonują niesamowite rzeczy.
Tak. Tak, one praktycznie sobie balansują jakby delikatnie, ale zwróćcie Państwo uwagę, że cyklicznie znikają, gasną światła, zapalają się w zupełnie innych miejscach, czyli wynika z tego, że obiekt jest generalnie niewidoczny również dla kamery, natomiast być może są widoczne tylko światła.
Cyklicznie znikają.
No cóż, oni dysponują technologią taką, że możemy robić zdjęcia, obiekt będzie wisiał w powietrzu i my go nie zauważymy. Jeżeli on sam nie pozwoli na to, żeby go sfotografować, to nie mamy możliwości sfotografowania. Są po prostu niewidzialne. Cokolwiek pod tym pojęciem rozumiemy. Tutaj jest to jedna z kolejnych ewidentnych manifestacji. Odkrywają tą gardę i po prostu, o właśnie, w tym momencie pojawia się zupełnie inny układ świateł. Czyli my już kończymy ze sceptykami, sceptykom mówimy
Dziękujemy.
dziękujemy, a zajmujemy się, tu Państwo widzicie na filmie, film jest z jakiejś podpórki kręcony, nie jest ze statywu, chodzą ludzie, jeżdżą samochody. No pewnie, że przy odrobinie złej woli można o każdym filmie powiedzieć, że został wygenerowany komputerowo, poza tym, który oglądaliśmy pierwszy.
No ciężko wygenerować coś takiego.
Ale tak to funkcjonuje i pewnie inteligencja, która stoi za UFO, wie o tym i się doskonale bawi.
No właśnie, a proszę powiedzieć, to jest, widzimy jakieś typowe amerykańskie zapewne osiedle na przedmieściach i nagle na niebie pojawiają się trzy obiekty, bądź jeden obiekt, bo nie możemy wykluczyć tego, że to jest jeden obiekt, tylko że tak jak pan powiedział, na przykład na krawędziach ma jakieś światła.
Tak, tak. Tak, ktoś filmuje. Tak, tak.
No dobrze, pojawia się coś na niebie.
Coś, co Państwo widzą, coś, co no nie cyklicznie, ale w jakiś taki nieskoordynowany sposób, bo właśnie w tym momencie widzimy, światło pojawia się w innym miejscu.
Dlaczego? No właśnie. No tak, bo to jeżeli widzimy na niebie coś takiego, to może być na przykład, tłumacząc to, jeżeli to nie jest ufo, na przykład samolot, na przykład balon, na przykład nie wiem, co jeszcze może latać po niebie i być helikopter. A to te światła zachowują się zupełnie inaczej do tych obiektów. Czyli to nie jest nic takiego.
Tak, generalnie wygląda na to, że obiekt stoi w miejscu, natomiast ta gra świateł jest na jego albo obrzeżach, albo gdzieś w centrum. Natomiast myślę, że to gaszenie świateł właśnie ma uzmysłowić ludziom, którzy będą taki film oglądali, że nie jest to, co przed chwilą powiedziałem, że nie jest to konwencjonalny obiekt. Nie mamy obiektów zachowujących się bezgłośnie, które potrafią stać w miejscu, które potrafią, no są samoloty, które załóżmy zwisając, ale wtedy zwisają nieruchomo, czy mam na myśli samoloty pionowego startu i lądowania, ale oczywiście jest przy tym ogromny huk. Tutaj Tutaj dzieje się to w zupełnej ciszy. Teraz widzimy zupełnie jeszcze inny układ świateł. Jest to, tak jak powiedziałem, celowa i wyraźna manifestacja, to taki pokaz dla ludzi.
Ale po co? Czy to jest to, o czym mówimy, czyli przygotowanie nas na...
Opowiadam zawsze historię kanadyjskiego fotografa, który postanowił sfotografować proces dorastania młodych piskląt jednego z najbardziej płochliwych ptaszków niewielkiego w Kanadzie. W tym celu usytuował się w odległości kilku metrów od gniazda ptaka i przebywał tam około 3 tygodni. Żeby Państwa i Ciebie nie nudzić, powiem, że na końcu siedział z aparatem z krótkim obiektywem. Tak jak ja bym teraz Tobie robił zdjęcie, w takiej odległości jak Twoja głowa, siedział sobie przed ptakiem, ptak przylatywał, karmił swoje pisklęta, a on mu robił zdjęcia. Czyli ptak przez te 3 tygodnie zaakceptował jego obecność, ponieważ widział, że mu nie robi krzywdy. I
To tak jak w Małym Księciu i Oswojenie Lisa, tak?
dokładnie. I tu jest podobna sytuacja. Oni na razie manifestują swoją obecność, że są. Każą nam myśleć, każą nam się zastanawiać, każą nam zwrócić uwagę na, że dzieje się coś dziwnego, coś niepojętego. I wtedy ludzie, na szczęście większość, bo są tacy, którzy przypominają mi konia, pozdrawiam ich przy okazji, tych ludzi nie przekona nic. Oni po prostu, ten mentalny cerber wewnętrzny jest u nich nie do przeskoczenia. To są ludzie spisani na straty.
Panie Stanisławie, byliśmy w Stanach Zjednoczonych, teraz wracamy do Europy i film, który nieczęsto można zobaczyć, no właśnie w Europie zauważyć coś takiego. Filmy takie, bo większość
To znaczy musimy tu, Grzegorz, wyprowadzić Państwa z błędu. To 30-40 lat temu funkcjonowało dyżurne pytanie dziennikarzy. Proszę pana, dlaczego UFO się pojawia tylko nad Stanami Zjednoczonymi?
bo stamtąd po prostu najwięcej dochodziło do ten.
Tak, jest tu wiele czynników.
A
Pierwszy czynnik to odpowiadałem, a czego mają szukać w Polsce? To był pierwszy czynnik.
Talib?
A drugi czynnik był taki, że w innych krajach ludzie do tego zjawiska podchodzą zupełnie inaczej. U nas przeciętny człowiek podchodzi do zjawiska poprzez problem wiary. Wiary jedynej słusznej. Jeżeli ta wiara mu w jakiś sposób pozwala to zaakceptować, to on to akceptuje. Jeżeli nie, to on tego nie akceptuje. I tam ludzie są bardziej otwarci, tam ludzie nie wstydzą się przyjść do pracy i powiedzieć, słuchajcie, widziałem na niebie coś dziwnego, ponieważ jest akceptacja, jest zupełnie inna kultura społeczna, która nie ośmiesza takich ludzi. Dlatego jest więcej relacji.
U nas i jeszcze w wielu innych krajach jest to zupełnie inaczej. Wyśmiewamy takich ludzi. Uważamy ich za innych. W jednym z krajów, kiedy UFO pojawiło się nad stadionem, grupa kilkudziesięciu osób wracająca z pracy wieczorem zaczęła rzucać pomarańczami w obiekt. No tak wita się u nas na ziemi przedstawicieli obcej cywilizacji. No tacy jesteśmy. Jesteśmy ponoć najdoskonalszym gatunkiem. Ja myślę, że Bóg, który nas stworzył, nie był Bogiem doskonałym. Powiem tylko tyle.
Dobrze, panie Stanisławie, no to wracajmy.
Kolejny obiekt w kształcie hamburgera.
Filtracja.
Proszę zwrócić, prawda? Przypomina hamburger. Mam tu taki podobny we Włocławku nad rejonem Plant. Też taki hamburger, tylko sfotografowany w dzień. Widać jakieś światła, dość silne światła, pewnie stroboskopowe albo podobne, które błyskają na obrzeżach obiektu. Powiem Ci, Grzegorz, że ci fałszerze komputerowi są coraz lepsi.
Mhm. Zgadzam się, zgadzam.
Jest, oczywiście to był żart, drodzy Państwo, jest to ewidentny, nieznany obiekt latający. Trudno przypuszczać, aby to był obiekt wojskowy czy naszej techniki ziemskiej.
No tak, bo niebo nocą pokazuje nam wiele świateł i tu akurat jest uchwycone takie, no teraz szczególnie dobrze widać, gdy trzęsie tak tą kamerą, gdy próbuję uchwycić to, że to nie jest nałożone, trudno było nałożyć tak chyba.
Tak, oczywiście wiele jest naturalnych. Tak. Tak. Nie, oczywiście. Jest po prostu tak, że jeśli już nie pasuje czy w jakiś sposób ludziom przyrównanie tego do grafiki komputerowej, to wtedy ten katalog mentalny wymyśla obiekt wojskowy. I mimo że tak myśląc drugim kanałem, ten człowiek sam sobie zaprzecza, że po prostu, tak jak powiedziałem, obiekty wojskowe znane nam, czy też nieznane, nie potrafią pewnych rzeczy przeskoczyć. No po prostu jest ta bariera technologiczna, a jednak mimo wszystko ci ludzie się trzymają, a może to jednak obiekt wojskowy. I wtedy są tacy zupełnie spokojniejsi. Boimy się obcych rzeczy. Mamy jako ludzie taki wmontowany w swoje geny lęk przed nieznanym. Dlatego zawsze nam będzie łatwiej usprawiedliwić to takim czynnikiem zupełnie naturalnym. Wtedy jest spokojnie. No to jest film, piękny film, który właśnie pokazuje manewry obiektu. Ja może się powtarzam, ale każda obserwacja i każda fotografia jest za przyzwoleniem tamtej strony. To nie ma przypadków, że gdzieś tam przelatuje przypadkowo obiekt i my go widzimy. Nie. Jest tak bardzo często, że jest kilku czy kilkunastu ludzi, a obiekt widzi jedna lub dwie, trzy osoby. To jest bardzo często. Tak jakby rzeczywiście tylko tym osobom Ktoś otworzył czy podkręcił potencjometr świadomości, natomiast pozostałe tego nie widzą. Pewnie też tutaj jest kwestia, żeby ludzi nieprzygotowanych nie zastraszyć, a taką generalną zasadą jest ta, którą zawsze powtarzam, że my wiemy i oni wiedzą, że nie ma sensu rozmawiać z daltonistą o kolorach.
Dokładnie. Panie Stanisławie, no kolejny film jest z 2011 roku, uchwycony przez chińskiego satelitę.
No właśnie, zwróćcie,
I tu słyszę już Państwa śmiech, widzę przed telewizorami chiński satelita to jakiś wymysł Chińczyków.
czemu? Nie, Chiny są pierwszą potęgą kosmiczną teraz. Amerykanie, Rosjanie korzystają z chińskich rakiet. Chiny jeszcze zadziwią świat. To jest dopiero początek. Ekspansja Chin w kosmos się zaczęła i nikt tego nie wycofa. Zwróćcie Państwo uwagę, że Amerykanie wyhamowali, Rosjanie wyhamowali, a Chińczycy prą do przodu. Zresztą nie tylko w kosmosie, bo jak tak popatrzę w Polsce po ulicach i szczególnie po włocławskich, to ekspansja Chin jest niesamowita. Przypomina mi się w związku z tym takie przepowiednie, kiedy ja jeszcze byłem dzieckiem, to starsi ludzie mówili, że zobaczycie, chińska rasa zaleje świat. Oczywiście wtedy ta interpretacja była w ten sposób, że ludzie obliczali sobie, no tyle jest Chińczyków, to oni jak przyjdą z kijami, to nawet nam się zagrzeją lufy przy karabinach, my się nie obronimy. Jest to takie oczywiście żartobliwe, ale gdzieś zawsze w każdej przepowiedni jest jakaś doza prawdy. No niestety zalewają Chińczycy nas, w sensie oczywiście tej ekspansji gospodarczej. Co
Panie Stanisławie, trochę Pana podpuściłem, bo cały czas mówimy o tym, że NASA ma wiele filmów, że NASA cenzuruje to, co wychodzi.
dokładnie.
A jak jest z Chińczykami? Bo widzimy tutaj, no film jest szokujący, no bo ten obiekt się pojawia, nagle zmienia kierunek w trakcie.
Myślę, że tak, on leci podobnie w tle tej, tak,
Nie możemy oszacować ani jego szybkości, ani jego odległości od tych obiektów.
w bezmiarze kosmosu, prawda?
Dokładnie jest coś, co pojawia się i znika.
No niewątpliwie
I czy Chińczycy nie mają więcej takich filmów?
mają niewątpliwie jedno możemy ustalić. Nie jest to ptak ani mucha. <laughs>
No ciężko by było w kosmosie.
Prawda? Natomiast wracając do pytania.
Rozmawiałem z Nickiem Pope, to jest pułkownik angielskiej, brytyjskiej armii, z którym mam zresztą kontakt. Rozmawiałem osobiście ze Stantonem Friedmanem, który jest fizykiem nuklearnym. Rozmawiałem z wieloma badaczami, którzy po przejściu na emeryturę, czy to w armii amerykańskiej, czy też rosyjskiej, którzy po przejściu na emeryturę no, prywatnie mogą powiedzieć więcej, ponieważ publicznie nie mogą, bo kiedy odchodzi się ze służby, z różnych służb paramilitarnych, to przed pójściem na emeryturę podpisuje się odpowiedni glejt o zachowaniu tajemnicy służbowej, która obowiązuje jeszcze przez wiele, wiele, wiele lat i ktoś, kto złamie to, niezależnie od tego, że traci emeryturę, to również idzie do więzienia. Zatem oni starają się to tak pomiędzy wierszami przekazać, natomiast wielu, wielu właśnie tych byłych wojskowych wysokich rangą na całym świecie twierdzi, że widzieli zdjęcia i filmy UFO, od których przeciętny badacz cywilny no, dostałby pomieszania zmysłu. Filmy i fotografie wykonywane z fotokarabinów samolotów pościgowych myśliwskich. My pokażemy Państwu niedługo takie filmy, które zostały nakręcone zarówno w Związku Radzieckim, jak i w Rosji, w dzień, w powietrzu. Te filmy kręcą samoloty wojskowe, które gonią ten obiekt i zobaczycie Państwo, jak obiekt oddala się w stosunku do goniących go samolotów. Zatem również i chińska armia, bo musimy powiedzieć jedną rzecz. Tak naprawdę ci przywódcy, którzy się odwiedzają, całują, wręczają sobie kwiaty, to są tylko w pewnym sensie marionetki. Jest rząd światowy, tajny rząd światowy, który sprawuje władzę nad światem. I oni decydują, co się pokaże światu, a co nie.
Ale o tym w jednym z kolejnych programów.
O tym w jednym z kolejnych programów.
A na dziś niestety, panie Stanisławie, musimy już kończyć.
Na dzisiaj już tyle Ewangelii, kończymy, prawda, bo już upał nas i czas zaskakuje, goni.
Czas. Nasz czas goni, panie Stanisławie. Ale co, za tydzień? W tym samym miejscu, o tym samym czasie.
Za tydzień. Za tydzień w tym samym miejscu, o tym samym czasie, tak.
I kolejne sensacyjne doniesienia ze świata.
Myślę, że już teraz, zresztą jak Państwo zwróciliście uwagę, od kilku miesięcy nie sięgamy do archiwum. Tam jeszcze czekają tysiące relacji, ponieważ no, mamy na bieżąco tematy.
I myślę, że to będzie narastać, jak mówiłem o tej kuli śniegu.
Czyli zapraszamy na paranormal.pl i zapraszamy na pana Facebooka, gdzie wszystkie te filmy można obejrzeć, gdzie wszystkie te filmy można sobie zanalizować.
Tak, dokładnie na bieżąco, dzień i noc.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Już za tydzień w CW24 w programie Nie uwierzysz ponownie Stanisław Barski. Dziękuję za dziś, panie Stanisławie.
Ja również dziękuję, a Państwu życzę w końcu ciepłej pogody, bo zapowiadają, a dzisiaj jest tak trochę chłodno.